Чуть-чуть это он слишком. Чуть-чуть.
Так,
Но руку вытянул. Вот так. Вот так. Так, можно.
Wspomniał Pan o swojej pracy zawodowej, pracuje Pan w instytucji publicznej. Jaka to jest instytucja?
Jest to jednostka podległa Ministerstwu Klimatu i Środowiska, jednostka, która zajmuje się polityką surowcową, bezpieczeństwem surowcowym naszego kraju, naszej ojczyzny.
Bezpieczeństwo surowcowe naszego kraju to jest teraz nagły temat. Co powie Pan naszym rodakom o przyszłej zimie, jeśli chodzi o surowce energetyczne?
Przyszła zima, co tu dużo mówić, może być bardzo bolesna w odczuciu każdego obywatela, ale wszystkie surowce, tak, są odpowiednio gromadzone, wszystko mamy pod kontrolą, jednak mimo wszystko zachęcamy oszczędność. Oszczędność w gospodarstwach domowych, oszczędność w korzystaniu, żeby też mieć to w tyle głowy.